Witam serdecznie. Pilne wiadomości z samego rana. Nie jesteście sami. Od poniedziałku 21 zamraża się całkowicie, powtarzam, całkowicie Comunidad Valenciana. Nie może wjechać i wyjechać nikt poza rezydentem. Czyli kto zdąży tu dojechać do poniedziałku, no to miał szczęście. Kto nie zdąży, no to niestety nie wpuszczą. Od poniedziałku 21 grudnia do 15 stycznia. Oczywiście tłumaczenia dlaczego, bo tam zwiększona liczba zakażeń. Godzina policyjna od 23 do 6 rano, z wyjątkiem Wigilii i Nowego Roku, gdzie jest od godziny 0. No ale to już też jakby nie miało sensu. Spotkania rodzinne do 6 osób. Koniec, kropka. Szybko analizujcie swoje plany. Kto może przyspieszyć przyjazd, niech przyjeżdża. Na miejscu będzie można się poruszać, nie? Że nie ma czegoś takiego, że nie wychodzimy z domu. Restauracje są otwarte na pół gwizdka, że tam powiedzmy połowa stolików. Ale to wszystko jest oczywiście możliwe, nie? I dodatkowo podali, że można się poruszać do rodziny, kto będzie jechał, ale udowodni to oczywiście, no to 23, 24, 25 grudzień i 31 grudzień jako takie dni wyjątkowe. Także to już to wrzucam do Was i trzeba się niestety z tym pogodzić. No i oczywiście mój wyjazd do Polski w tym momencie. Dziękuję, pozamiatane. Przełożę po kwarantannie narodowej polskiej i tutejszej kwarantannie. Pozdrawiam.